To kurwa wyjebana mać. Wybiegł tu kurwa po 16, żeby kurwa karnego zrobił. Nie wiecie co? No jak można tu wybiec kurwa i 2 metry od tego kurwa gościa sfaulować? Nie ma! No jak? Podsłupka nie ma, bo spalony!
Nie ma.
Podsłupka nie ma bramki, jak jest? Spalony jest! No pewnie! Kurwa, niemoty nie wiedzą, co grają w piłkę, nie wiedzą, co się dzieje. Jakby inny zawodnik dobił, to tak, a nie ten, który uderza.